Cześć, z tej strony Ajgorek dwa, a dziś nie będzie drafta, nie będzie droga do pierwszej ligi, nie będzie żadny odcinek taki informacyjny albo coś takiego, tylko będzie Score Hero. Yy, ładuje mi się. O Boże, coś mi się wydaje, że będzie tak długo, długo. To jednak tak sobie zrobię i jeszcze raz. A, no tak, przecież. No to wiem, jak sobie zrobię, tak. Usuwam to wszystko. O Boże. Dobra, jeszcze raz. Próbujemy. Nie wiem, czemu mi się tak długo włącza. Jestem już śpiący, jest dwudziesta druga piętnaście zaraz. Teraz jeszcze nagrywam odcinek. Przed tym odcinkiem yy, nas, grałem z, z drafta, jak ten obejrzycie, zapraszam do tamtego. Yy, ale powiem, że fa- yy, spodoba, yy, spodoba wam się. Yy, I do którego te, to ja jak zawsze do niego i on będzie z Polski. Wiem, Murzan z, z Polski. Trening. Mój. Dobra, wychodzimy na murawę. O Jezu, jaki fryz fajny. Bramkarz. Jezu, jak on wyglądał. O Boże. Dobra, jeszcze raz. Co jest? Bateria? Chyba bateria. Coś mi się wydaje. Nie, nie bateria. Nie wiem, ale dobra. Kolejny trening. Bo nie pierwszy raz gram w tą grę.
To już wiem. Podanie tak. I strzał. Jak on to obroni? No tegoż nie obroni. Pięknie. Bęk. I gol. Dwie znowu. Na trzeci poziom. No dobra, najlepszy w Bramhall City. Uff. Mm, podanie, podanie, podanie. I główeczka, i brameczka. Zrobię do dziesiątego poziomu i tak co dziesięć będziemy robić. O Jezu. No i kolega. Mm. Ale brama. O, co zrobiłem? No trzy. Nie dziwię się, co. A, jakie ja chcę mieć, no. Oczywiście mnie na treningach nazywam Pazdan. Pazdan. Dobra. Mogłem napisać też Pazdan. Ale nie chciałem. Mam czterdzieści pięć numer. Dziwny. I piętnaście aż. Dobra. No i pierwszy mecz z Norwich City. Lecimy do spotkania. Już wychodzą i nam strzelają pierwsi. Ale my będziemy oddawać. I brameczka. jeden jeden.
Szósty. Jeszcze z szóstym licząc to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć poziomów. Z Leicester gramy. Uuu. Szykuje się dobry mecz. Basen kosi. <laughs> Nie. Nikt się tego nie spodziewał. O Jezu. Nie, nie lecisz. Lecisz. Tam, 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 proszę. Jest. Co jest? O Boże. Jezu, co za... Jakiś... Z Barney gramy. Dobra. I podaję... Dobra, uf, dobrze, że mi nie wyszło. Poda... Aha, dobra, fajnie. osiemdziesiąta piąta minuta. Podajemy tak, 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 tak. O, ale, ale to rozegrane było. jeden zero z Barney. O, zaraz skończymy. Z Sunderlandem gramy. O Jezu. O Boże. Pięknie. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna akcja jest. No i przedostatni poziom z Derby County gramy. Na pewno wygramy. jeden jeden. O nie, dobra. Ja wchodzę. Najlepszy gracz. I dziesiątka. Strzał i gol. Ostatni poziom. Teraz dziesiąty. Ze Swansea gramy. Bęk. Bęk. Tak. Tak. Tik, tak.
Pęk. I to jest dziesiąty. Czy ja się z wami żegnam? Z tej strony oczywiście był... Był... W następnym odcinku coś kupimy. Z tej strony oczywiście był Ajgorek dwa. I do następnego. Pa, pa.